Jesteśmy właśnie na terenie Centrum Nauki i Sztuki Stara Kopalnia i za chwilę konferencją prasową rozpoczniemy projekt Wibracje. Co to jest za projekt, do kogo jest skierowany i w ogóle po co to wszystko, za chwilę się dowiecie. Projekt Wibracje to jest cykl warsztatów, wyjazdów, koncertów skierowany do osób niepełnosprawnych, pełnosprawnych, ale także osób z obniżonym nastrojem, z symptomami depresji, wszystkich tych, którzy chcą e, chwilę wytchnienia e, od codziennych problemów, którzy chcą spędzić kreatywnie czas. E, to są warsztaty malarskie, będziemy malować na drewnie, na kamieniach, będzie, będą warsztaty malarstwa intuicyjnego, to są spacery medytatywne z zajęciami sylwoterapii i cykl koncertów relaksacyjnych. Każdy może znaleźć coś dla siebie. Zachęcamy do udziału. Zaczynamy już jedenastego lipca Inaugura- inauguracyjnym koncertem gongów i mis tybetańskich tutaj na Starej Kopalni jedenastego lipca o godzinie jedenastej. Wtedy też uruchomimy nabór na wszystkie warsztaty i będzie można zapisać się. Taka zajawka, bo będziemy tworzyć też lasy w słoiku. Lasy w słoiku to będą dwa warsztaty. Będzie warsztat dla Wałbrzyskiego Hospicjum, gdzie podopieczni Wałbrzyskiego Hospicjum stworzą swoje lasy w słoiku, ale także będziemy mieć otwarty warsztat tutaj na Starej Kopalni. Każdy będzie mógł przyjść, zrobić sobie taki las, dowiedzieć się, jak to wszystko działa i e, potem zabrać ten las do domu. Ale jest jeden warunek. Później musi go do nas przynieść, bo będziemy robić też wystawę. Wielki finał to będzie wystawa tych wszystkich prac, które stworzymy. E, finałowy koncert zagrany przez osoby niepełnosprawne, bo osoby niepełnosprawne także będą brały udział w tych warsztatach, e, w warsztatach muzycznych przede wszystkim, a później w grudniu zagrają e, duży finałowy koncert.
To już wszystko wiecie na temat wibracji. Jeśli chcecie więcej się dowiedzieć, to zapraszamy na nasz fanpage. Zapraszam do kontaktu ze mną. Adres e-mail jest tutaj. Zapisujcie się. jedenastego lipca, pamiętajcie, zaczynamy koncertem, koncertem relaksacyjnym na terenie Centrum Nauki i Sztuki Stara Kopalnia. Koncert jest bezpłatny, przybywajcie, będziemy się relaksować i robić nabór na kolejne warsztaty.